Witam serdecznie. Mamy dzisiaj kolejne spotkanie na szczycie. Mianowicie przechodzimy moim zdaniem do jednej z ważniejszych struktur u osób, które pracują oczywiście w pozycji siedzącej przy biurku. Pozwólcie, że poprawię sobie, żeby było mi wygodnie. Oczywiście moje wspaniałe i wygodne krzesło, fotel w pracy biurowej. Mówimy nadal na naszych spotkaniach odnośnie problemów przeciążeń w okolicy górnej części tułowia, przede wszystkim kończyny górnej. Dziś przede wszystkim skupimy się na tym, co najczęściej ulega zmęczeniu przy pracy siedzącej przy biurku. U osób wszystkich dzisiaj pracujących głównie na komputerach z myszką, z laptopami, iPadami, tabletami na klawiaturze. Ta część przedramienia, nadgarstek i dłoń często ulega zmęczeniu, przeciążeniu. W związku z tym chciałbym, żebyśmy się na tym też skupili, mając już wypracowaną pozostałą część, bo rozumiem, że oglądacie nasze filmy, pozostałą część naszej kończyny. Więc przechodzimy do przedramienia, nadgarstka z dłońmi i palcami. Co chciałbym Wam zaproponować? Przede wszystkim wykonać sobie prosty test, jeśli chodzi o to, jak pracuje nasz nadgarstek. Możemy to wykonać w pozycji, gdzie ręce są zupełnie neutralne, zwieszone, bądź też wysunięte do przodu. Wykonujemy zgięcie grzbietowe, to jest grzbiet, czyli górna część, a to jest dłoniowa część, tak? Czyli wykonujemy zgięcie grzbietowe oraz zgięcie dłoniowe. I sprawdzamy, czy czujemy gdziekolwiek jakieś ograniczenie, tak? Więc jeśli czujesz ograniczenie, bądź jest dość mocne i duże napięcie w okolicy przedramienia, pamiętaj, jest tutaj bardzo dużo, bo około kilkudziesięciu, chyba z 28 mięśni na przedramieniu, które łączy się między innymi z nadgarstkiem oraz palcami. W związku z tym, jeśli czujesz to ograniczenie, to jest odcinek dla Ciebie, żebyś mógł, mogła popracować nad rozluźnieniem. Więc na początku, po wykonaniu tego testu, tak, sprawdzasz, gdzie jest ograniczenie ruchomości, czy przy zgięciu dłoniowym, czy przy zgięciu grzbietowym. Następnie możemy sobie zrobić zgięcie do małego palca oraz do kciuka, tak? I czy czujesz również gdzieś napięcie bądź ból, jakieś promieniowanie. Jeśli znowu coś się pojawiło, to wiedz, że możesz sobie pomóc oglądając, wykonując te proste ćwiczenia. Jak będzie wyglądała praca przy tych strukturach? Możesz to wykonywać w kilku płaszczyznach. Jeśli chcesz odpocząć, to ściągasz łopatki, prostujesz klatkę, lekko podwijasz miednicę, brzuch jest napięty, żebyśmy siedzieli wyprostowanie, głowa nie jest wysunięta, tylko lekko cofnięta i wykonujemy prostą pracę, mianowicie zginamy dłonie grzbietowo i dłoniowo. Można to zrobić w pozycji, gdzie nasze kończyny górne są zwieszone. Możemy to zrobić z rękoma zwieszonymi Zwieszonymi, wysuniętymi przed siebie lub uniesionymi do góry. Czy mamy w ten sposób, możemy również mieć odwiedzione, możemy wykonywać to w różnych płaszczyznach. Ważne, żeby wykonywać zgięcie dłoniowe i grzbietowe. Następnie możemy wykonywać ruch do kciuka i do małego palca w różnych znowu płaszczyznach. Możemy sobie wybrać, nie musimy je zmieniać. Ja tylko pokazuję Wam, że jest to wybór, tak? Możemy wykonywać w tych konfiguracjach. Po wykonaniu zgięcia grzbietowego i dłoniowego, gdzie nasze ścięgna wszystkie tutaj w okolicy troczków, nadgarstków, gdzie potrzebna jest gra ślizgu przede wszystkim tych wszystkich ścięgien, kiedy się to troszeczkę poprawiło i rozgrzało, możemy wykonać obwodzenie, tak? Znowu, możemy ręce mieć zgięte w łokciach, możemy mieć zwieszone. Wykonujemy symetryczne ruchy na zewnątrz, obwodzenie w nadgarstkach. Tempo ustalacie sami, dopasowane do Was, żeby nie było zbyt szybkie, bolesne oraz do wewnątrz. Pamiętajcie, że jeśli czujemy ból, jakieś zastygłe, brak mobilności, zastygłe elementy w naszych nadgarstkach, skontaktujcie się przede wszystkim ze specjalistą, żeby ocenić. Czyli symetryczna praca na zewnątrz i do wewnątrz. Możemy potem zrobić asymetryczną pracę i oczywiście w drugą stronę. Po wykonaniu tej prostej czynności obwodzenia możemy zrobić przede wszystkim znany nam młynek. To jest taki ruch połączony, gdzie staramy się uplastycznić, zmobilizować nasz ruch w stawach globalnie całego nadgarstka, całej ręki, żeby poprawić ruchomość. Następnie kołyska, czyli do boku ruchy. Nie musi być to znaczące tempo, chodzi o ruch, który wykonujemy razem dłońmi. Następnie po tym, jak opracowaliśmy sobie nadgarstki, możemy zobaczyć, jak wygląda ruch naszych palców. Możemy po kolei powyginać nasze palce w stronę grzbietową, dłoniową, ale zakończmy grzbietową, tak? Czyli każdy palec po kolei zginamy dłoniowo, grzbietowo, najpierw grzbietowo, tak? Dłoniowo i oczywiście grzbietowo. Staram się te palce wszystkie po kolei powyginać. Dlaczego mówię, żeby zakończyć grzbietowo? Ponieważ na co dzień raczej idziemy do zgięcia dłoniowego i jak chodzimy, jest naturalna kolej rzeczy, że mamy większe zgięcie, więc żeby poprawić, to starajmy się zakończyć tym elementem grzbietowym. Po kolei każdy palec u jednej dłoni, u drugiej, żebyśmy sprawdzili ruchomość, co się dzieje. Może są jakieś lokalne ograniczenia lub będziemy widzieli, co się dzieje z każdym z palców. Następnie zróbmy to samo z kciukiem. Spróbujmy ten kciuk dotknąć od części do części od strony wewnętrznej naszego przedramienia, tak? Potem możemy od drugiej strony, możemy sobie oczywiście zamknąć kciuk, w palcach ścisnąć, rozczapierzyć, maksymalnie otwierać i zginać. Możemy następnie znowu zbliżyć kciuk do przedramienia.
Możemy zobaczyć sobie, jak pracuje druga ręka. I znowu kciuk zamykamy, otwieramy, zamykamy, otwieramy. Kolejnym fajnym ćwiczeniem, które można wykonać również w biurze, bo nie jest to problem, gdzie mamy zgięcie w stawie łokciowym, możemy również zgiąć dłoniowo bądź grzbietowo nadgarstek, o co Wam pokażę, i również rozpracować, poprawić mobilność i porozciągać sobie mięśnie, które są w okolicy przedramienia zlokalizowane. Czyli zginam łokieć, zginam w stawie nadgarstkowym i wykonuję coś takiego. Czyli mogę zgiąć sobie nadgarstek i łokieć w ten sposób, rozpracowuję w tym momencie i rozciągam lekko zginacze, poprawiam mobilność w nadgarstku. Mogę zgiąć, puścić, zgiąć, puścić. Mogę jeszcze bardziej wykonać rotację zewnętrzną w zgięciu. Mogę zrobić rotację wewnętrzną. Mogę wrócić znowu do zewnętrznej, do wewnętrznej, a cały czas jestem w zgięciu, zwróćcie uwagę, grzbietowym, tak? Hop, hop. Następnie mogę wykonać zgięcie dłoniowe i oczywiście znowu, tak? Popracować nad zgięciem dłoniowym, wykonać rotację zewnętrzną do wewnątrz. Cały czas mamy oczywiście zgięcie w łokciu, żeby wyizolować ruch z przedramienia i oczywiście nadgarstka. Możemy zrobić to samo z drugą ręką i sprawdzamy, gdzie jest to ograniczenie ruchomości. Gdzie jest większe napięcie, gdzie nas w danym momencie boli. W jedną stronę, w drugą. Po wykonaniu tych rozciągań czy też mobilizacji możemy skupić się już na takiej pracy dokładniejszej, jak było w poprzednim odcinku, wykorzystując tą technikę zablokuj, rozciągnij. Jeśli czujemy, że gdzieś w jakaś okolica nadgarstka jest ograniczona i czujemy jakiś taki nieprzyjemny ból, możemy sobie tą okolicę zablokować poprzez kompresję, czyli zbliżamy się do tej okolicy, gdzie jest napięcie, naciskamy lekko, przytrzymujemy, a następnie wykonujemy zgięcie w drugą stronę, żebyśmy porozciągali w tej okolicy nadgarstka, gdzie czujemy największe napięcie, gdzie jest brak ruchomości, gdzie czujemy, że te tkanki są napięte, żeby porozciągać. Możemy to zrobić od strony grzbietowej, a jeśli chcemy od strony dłoniowej, to również skracamy, wchodzimy w kompresję i otwieramy. Polega to na przyciśnięciu naszych palców do tkanki i staramy się oczywiście z lekkim oporem wykonać technikę zablokuj, rozciągnij. Możemy to zrobić oczywiście sobie z drugiej strony, tak? Znowu blokujemy, tak? I staramy się wykonać rozciąganie. Powinniśmy poczuć po tego rodzaju pracy przyjemne rozluźnienie w okolicy nadgarstka, tak? Czyli skracam, blokuję i rozciągam. Po opracowaniu nadgarstka, po opracowaniu kciuków i palców Zna każdy pewnie takie powiedzenie jak pokrzywka. I ono jest bardzo przyjemne, jak wykonamy sobie w okolicy przedramienia. Przyjmujemy tą pozycję, gdzie znowu był zgięty staw łokciowy i żeby rozpracować sobie wszystkie te struktury globalnie w okolicy przedramienia, spróbujemy zrobić rotację albo zewnętrzną, albo wewnętrzną. Wybierzcie. Ja robię rotację zewnętrzną, staram się uchwycić rotacja zewnętrzna, czyli to jest to, co na zewnątrz. Staram się uchwycić jak największą grupę mięśniową, lekko kompresuję całą dłonią, czyli jakby ściskam, nie pozwalam na ten ruch, a dłonią wykonuję ruch przeciwny do środka, co powoduje, że z mojej ręki ta skóra chce wyskoczyć. Tak? I wykonuję swoistą pokrzywkę. Jeśli zrobię to bardzo szybko, będzie nieprzyjemne. Natomiast jak zrobię to powoli, jest to całkiem przyjemne. I robię to w różnej okolicy, oczywiście jeśli chodzi o moje przedramię, mogę zrobić sobie to w okolicy nadgarstka, mogę to zrobić w okolicy przedramienia. Ściskam rękę, tak, i odwracam w drugą stronę. Możecie wykonywać z ruchem w nadgarstku, może być ten nadgarstek zupełnie swobodnie. Mogę wykonać drugą stronę, czyli znowu jestem w rotacji wewnętrznej, kompresuję, ściskam ręką szczypcowo i wykonuję na zewnątrz. Jest to bardzo przyjemna praca, która w bardzo krótkim stopniu, w bardzo szybkim czasie i w dużym stopniu pomaga. Często to kierowcy zawodowi, którzy prowadzą te auta, również sobie wykonują, żeby rozluźnić przedramiona, ponieważ też czują w tej okolicy dość duże napięcie. Dzięki temu mamy rozpracowane palce, nadgarstek i przedramię. Potraktowaliśmy to jako całość, bo jak widzicie, te struktury działają dość konkretnie. Bardzo się cieszę, że mieliśmy okazję dzisiaj popracować i ruszyć oczywiście tą okolicą. Sprawdźcie sami, jak to będzie wyglądało, jak się poczujecie. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie jakąś informację, wyślecie wiadomość. Możecie oczywiście nas polubić, obserwować, rozpowszechniać, a przede wszystkim ćwiczcie razem z nami, bo zaraz poruszymy kolejną część naszego ciała. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.